Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym postaramy się przejść grę. I dzisiaj jesteśmy na najłatwiejszym trybie, w jakim to możemy zrobić, ponieważ jesteśmy na trybie noob. Nie żaden hardcore, nie survival, tylko tryb nooba, czyli najsłabszego gracza Minecrafta. Zobaczymy, czy uda nam się na tym trybie jak najszybciej przejść. Startujemy z trzema paskami życia, full armorem, elytrą i mnóstwo bardzo łatwych rzeczy. Jest to datapack, który ułatwia grę w stu procentach, na którym mogą zagrać dzieci, a ja postaram się przejść Minecrafta właśnie na tym trybie. Ostatnie osoby, które zasubskrybowały ten kanał, to Sławek Siwek, Dream, Dawid Dersi, Kitty Mila i Monika Bekus. Dziękuję wam wszystkich za subskrypcję. Jeżeli też chcesz znaleźć się w kolejnym odcinku, zasubskrybuj ten kanał właśnie teraz, a może jutro dostaniesz się do odcinka. A ja przychodzę do gry. A jeszcze wam powiem, że wszyscy przed pięćdziesięcioma tysiącami zostaniecie wyróżnieni w jakiś sposób. Nie powiem jaki, bo będzie super specjal na pięćdziesiąt tysięcy, więc zachęcam cię do zasubskrybowania. pięćdziesiąt tysięcy już coraz bliżej, a ja przechodzę do przechodzenia Minecrafta. Postaram się zrobić jak najszybciej, może uda nam się to nawet zrobić bez żadnego cięcia. I jestem ciekaw, czy da się w ogóle na tym trybie zginąć. Czy ja mogę zdjąć tą elytrę? Patrzcie, co tu się zadziało. Nie mogę zdjąć tej elytry. A dodatkowo ona się nam regeneruje, więc ją po prostu wyrzućmy. Postaramy się... Yy, mam też obsydian, okej. Okay. Yy, aha, i zabijamy wszystko na... Nawet nie ma animacji. Okej, dobra, to to będzie dosyć proste. Tutaj mamy już pałki blazów i w zasadzie możemy iść tak po prostu do smoka, ale jakby to... Aha, i wszystko nam się duplikuje. O nie, to jest naprawdę aż tak łatwe. Patrzcie tylko, co tutaj się dzieje. Dobra, to chyba będzie dla nas za proste, więc postaramy się to zrobić jak najszybciej. Skoro mamy takie możliwości, możemy i tak wybrać się do Netheru, bo czemu by nie? Znaleźć może jakąś wioskę, pokonać golema. Postaramy się zrobić taki dosyć trada- tradycyjny speedrun, lecz z ogromnym ułatwieniem, jakby nie patrzeć, no bo jak tak szybko kopiemy i pokonujemy moby, to pokonanie smoka raczej nie będzie problemem. Jestem bardzo ciekaw, czy ja w ogóle mogę tutaj zginąć. Ja nie dostaję żadnych obrażeń. To ja może zamiast pokonać grę, spróbuję po prostu jakkolwiek zginąć w tym świecie. Dobra, tak zanurkuję. Niby coś dostałem, a jednak nie. No dziwne. Dobra. Wykopmy w takim razie to. Patrzcie, jak szybko to się kopie. I możemy w sumie zrobić coś takiego i przedostać się do netheru w bardzo łatwy sposób. Tylko potrzebujemy jeszcze zapalniczki. Proszę, bądź tutaj coś. E, niestety nie. O, jest, tym można przecież podpalać. Zapomniałbym, że tym można podpalać, więc to sobie weźmy. Te niepotrzebne totalnie rzeczy możemy e, wyrzucić.
W sumie to nam, to możemy sobie założyć. E, bo czemu by nie? Aha, tego nie możemy ściągnąć elytry. No okej, niech będzie, że zostawimy to to. I możemy podpalić i zobaczyć, co nas czeka w netherze. I zobaczymy, czy jak podpalimy się lawą, czy będziemy w stanie zginąć w ogóle w tym trybie. Jestem mega ciekaw, czy da się tutaj w ogóle zginąć. E, zobaczmy, czy może będzie gdzieś tutaj blisko coś. Zobaczmy, upadnijmy. No, od upadku nic. No nie, no, to jest aż tak proste. <laughs> No okej, niech będzie. No to poszukajmy w takim razie... Czemu elytra nie działa? Okej, działa. Poszukajmy w takim razie jakiegoś bastionu albo... Albo, albo, albo czego? Albo fortecy. To jest dosyć prosty tryb, nie zabiera nam tutaj żadnych obrażeń. Tak jak mówiłem, to jest najprostszy tryb w Minecrafcie. Myślałem, że mimo wszystko jest nieco trudniejszy, a nie, że jest aż taki prosty, ale stwierdziłem, że czemu nie. Zacznę przychodzenie od najłatwiejszego trybu. Aha, wróciliśmy do punktu wyjścia. Zacznę od najłatwiejszego trybu, potem może postaramy się przejść na hardkorze, jeżeli taki pomysł wam się podoba. Zostawcie proszę łapkę w górę. A ja poszukuję bastionu, by... O, i w końcu zemścimy się na tych wszystkich bru- brutalach. Zawsze one mnie... Ja już myślałem, że tutaj jest bastion, ale niestety nie. Patrzcie, nigdzie tutaj w pobliżu nie ma żadnej fortyfikacji, co się dzieje? Ale latanie sobie poćwiczyłem przynajmniej. Dzisiejszy odcinek z latania na elytrze. <laughs> Dobra, poszukajmy bastionu, bo bastion bardzo chętnie zemścił się bym na wszystkich... O, i mamy fortecę. Bardzo chętnie zemściłbym się na wszystkich e, tych brutalach, które mnie zawsze pokonują. Dobra, są tutaj e, szkielety, siema, co tam u was? Dobra, możecie mnie atakować. To wy mi nic nie robicie też? No okej. Aha, a ja was jednym kliknięciem pokonałem wszystkie. No dobra. Yy, I mamy też setny poziom, co ciekawe. A jaki jest looting? Looting jest chyba zwykły na tym mieczu. Bo mamy tutaj tak, haste, który nam się cały czas zatrzymał na zero dwa, regeneration i saturation. Yy, nie wiem do końca, co to ostatnie daje. No ale dobra, skoro jesteśmy w netherze, to pokonajmy, nawet nie ma tych y, animacji ataku, nie wiem czemu. Bo jest animacja strzelania, animacja strzelania jest. A z łuku też pokonujemy na strzała? Nie, z łuku nie pokonujemy na strzała, o proszę. Dobra, poszukajmy bastionu, bo tam nie, mimo wszystko mamy, mamy już blaze, mamy już blaze rody, więc fajnie by było, jakbym na tym trybie, jako że jest najłatwiejszy na świecie tryb, to bym się po prostu z chęcią zemścił na tych wszystkich brutalach, którzy, które w ostatnim e, odcinku, jeżeli ktoś oglądał, to wie, mnie pokonały, więc e, musimy się na nich zemścić, skoro mamy taką możliwość. Tylko gdzie tutaj będzie cokolwiek, jakiś bastion, halo, halo, jakiś bastion.
Nie no, szukanie bastionu to jest jakaś masakra. Dobra, tutaj nurkujemy w taki sposób. Nurkujemy i lecimy tutaj. No nie no, dzisiejszy odcinek się tak wyskiluje na tej elytrze i w ogóle te fajerwerki nam się nie kończą, co ciekawe. Te fajerwerki, o tutaj nie ma żadnego wyjścia. Te fajerwerki są u nas nieskończone, więc możemy tak naprawdę mega dużo ich wykorzystywać. Ale ja szukam, o, jest kolejna forteca, ale ja nie fortecy szukam. Ja szukam bastionu, by zemścić się na brutalach. Gdzie tutaj będzie jakiś bastion? Halo, halo. Bo tutaj nic nie ma, ale okej, zrobiliśmy trzysta sześćdziesiąt i lecimy dalej. No halo, panie bastion. No nie mówcie. No niewiarygodne, no żadnego bastionu. Czwarta? Czwarta forteca. A żadnego bastionu nadal. To jest jakaś pomyłka, ewidentnie to jest jakaś pomyłka. Halo, bastiony. A, musiałem się podrapać. Jakikolwiek bastion. Halo, halo, jakiś bastion. Jest! Nareszcie! I to ten hogliński. Aha, teraz możemy zawalczyć. Chodźcie, guźce. Guźców też strasznie nie lubię. Dawać, pyk. Gdzie są brutale? A nie, na tej wersji nie ma brutali przecież. To jest ten dodatek, ten naj, najłatwiejsza gra jest na jeden szesnaście. Zapomniałem, że tu brutali nie ma. Ale zmaściłem, ale i tak możemy skupić się na pokonywaniu tych wszystkich innych hoglinów, nie hoglinów, które zawsze nas denerwują. Jest walka, dawać, gdzie są do pokonania jacyś? Dobra, tutaj, gdzie? Nie ukryjecie się przede mną, pyk, pyk. Nie ma animacji, nie wiem czemu mm, atakowania, ale to nic, bo pokonujemy te świnie i tak na hita. One nam totalnie nic nie zadają. Cały bastion jest nasz. Cały bastion jest już nasz. Chyba. O, jeszcze tutaj dwóch zostało. Trzech nawet, dobra. Trzech pokonanych. Czy ktoś jeszcze został? Czy cały bastion już podbiłem? Gdzieś słyszę. O, tutaj jest jeszcze. Halo, koleżko, chodź tutaj do mnie. Chodź, bo ja sam się do ciebie przejdę. Okej. Dobra, wychodzimy stąd, lecimy na smoka. Nie ma co przecież przedłużać. Zobaczymy, ile nam potrwa pokonywanie smoka. Yy, ogólnie, jeżeli ten odcinek yy, wyjdzie tak dosyć szybko, nie wiedziałem, że aż szybko to tak yy, uda nam się przejść Minecrafta na tym trybie, bo myślałem mimo wszystko, że ten tryb jest nieco trudniejszy. O, w ogóle zrobiliśmy chyba... Nie, no dobra, zrobiliśmy. Myślałem, że ten tryb jest nieco trudniejszy, to dzisiaj yy, będziecie mogli zobaczyć jeszcze jeden... O Jezu, jaki głośny jest ten komunikat. Jeszcze jeden odcinek na moim kanale. E, jako że jest sobota, macie trochę więcej czasu, więc ten widzi się najprawdopodobniej gdzieś po porannych godzinach, a na przykład o siedemnastej czy tam o szesnastej jeszcze dodam wam na przykład Skyblocka. Możecie dać znać, co wy na to. Ja sobie przeczytam. Yy, o nie, chciałem się podbudować, a i tak spadłem. Dobra, yy, zróbmy myk tego typu. Aha, nie skoczyłem. Dobra, rozwalmy sobie tutaj miejsce. Okej. I wydostańmy się. Więc dzisiaj dwa odcinki. Jeżeli oczywiście będziecie chcieli, możecie dać znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć dwa odcinki dzisiaj, jako że ten będzie pewnie krótszy. Nie wiem, ile już nagrywam, ale zaraz idziemy pokonywać smoka, więc... O, już jest noc w ogóle. Jest noc, ale... O, nic mi nie robicie, jesteście słabe usze. Dobra, zobaczmy, w którą stronę chociaż... A Creeper nas, nawet Creeper nam nic nie może zrobić. Dobra, w tą stronę lecimy i zobaczymy, może jest ten, może otwarty stronghold. Jakby był otwarty, to by było mega ułatwienie, jeszcze większe ułatwienie. Seed nie jest ym, jakoś specjalnie ułożony pod ten tryb, e, pod ten najłatwiejszy tryb, więc e, żadnego ułatwienia takiego stricte związanego z mapą nie dostaniemy, ale może akurat nam się tak fuksnie, że ten stronghold rzeczywiście będzie odkryty. Kto wie, na razie polećmy w tamtą stronę, w którą wskazało nam oko. O, proszę! Monument? Nie, nie wiem, jak to się nazywa, szczerze powiedziawszy. Pisaliście mi ostatnio. Yy, podwodna świątynia. <laughs> Nie, no tak. O, skręciła, skręciła, więc to może być na tej wysepce. Zobaczmy. W sumie to możemy... Ha, mamy też oddychanie pod wodą. Dobra, wkopmy się tutaj. Tak losowo dosyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak się tak dosyć losowo wkopiemy. Ale i tak co... Wow, wow. Miałem właśnie powiedzieć, co nam może się stać, skoro mamy... E, jesteśmy na najłatwiejszym trybie. O, diamenty! Kolejna perła. Dobra, przydadzą się. Chociaż nie wiem, czy się przydadzą. Dobra, poszukajmy. Poszukajmy portal roomu i będzie bardzo szybko przejście Minecrafta. Nie wiem, czy będę robił jakieś ścięcia w ogóle tutaj. Yy, sorki, koleżko. Chyba że ten, yy, chyba że ten stronghold jest tak jak ostatnio, yy, że jest za jakimiś drzwiami totalnie ukrytymi. Okej, dobra, nie jest. Jestem ciekaw, czy mogę w ogóle ten... Czy mogę rozwalić... Yy, jak to się nazywa? Możesz mnie nie atakować?
Co za gałgan. Dobra, e, robimy to i teraz pyk. Okej, będzie nam jeszcze brakowało, nie? Oczywiście, bo tutaj nie ma żadnego, więc zróbmy sobie jeszcze trochę. Czy możemy się w ogóle tego pozbyć? Nie możemy się tego pozbyć. Ale możemy tego, co zdobyliśmy, się pozbyć, więc okej. Więc pozbądźmy się po prostu. E, I zróbmy sobie... Pyk, pyk, pyk. I teraz e, wszystko tutaj. I jestem ciekaw, czy e, możemy rozwalić end portal. Sprawdzamy, czy nie. <laughs> Bo jeżeli sprawdzimy i rozwalimy, no to nie przejdziemy gry. Ale zawsze to jest coś ciekawego do sprawdzenia, więc może... I... Chyba się nie rozwala. Chyba mimo wszystko jest nie do rozwalenia kilofem. Mimo, popatrzcie, rozwalamy wszystko w mgnieniu oka, więc to też teoretycznie powinniśmy rozwalić dosyć szybko. Ale się nie rozwala, więc pokonajmy po prostu smoka. Smoku, gdzie jesteś? Jestem ciekaw. Dobra, rozwalmy sobie tak. O Boże! O Boże! Widzowie, myślałem, że jest to nierealne na tym świecie. Ale ja dokonałem nierealnego. I zginąłem na baby modzie. No niewiarygodne. Dobra. Poszukajmy jeszcze raz. Nie, to jest niewiarygodne po prostu. Ja jestem jakiś udany. O, chłońmy, chłońmy. Jezu, aż, aż mi łzy, łzy, łzy ze śmiechu poleciały. Ja byłem, byłem w stu procentach przekonany, że jest to nierealne przegrać na tym trybie, ale jak się okazuje, ja jestem zdolny do wszystkiego. Myśleliście, że nie da się tutaj zginąć? Proszę bardzo, już wiecie, że się da. <laughs> Nie no, niewiarygodne, ja chcę hardkory grać. <laughs> Ale już niedługo. Mam fajny pomysł a propos z tymi hardkorami. E, trochę się trzeba podszkolić, ale mam nadzieję, że się wszystko uda. Patrzmy, okej, w tamtą stronę. <laughs> Tylko pokonajmy smoka na tym najłatwiejszym trybie, a potem się zastanawiajmy, co z hardkorami. Mm, okay. O, jest, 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 dobra. Teraz bez żadnych faili wchodzimy po prostu i pokonujemy <laughs> smoka, bo to, co zrobiłem, było masakryczne. Dobra, teraz z dystansu. Pyk. Pyk. Pyk.
A pyk. Pyk. Ale teraz seria poleciała. Pyk. O, nie trafiłem. No, nie trafiłem. Dobra, podlećmy. Okej. Dobra, wylądujmy. I zostały nam dwa. Wow! Szybko dosyć kopiłem. Dobra, pod, podsadźmy się. W sumie po co się podsadźmy? Podlećmy. Wow, co tu się dzieje? Jest, ale skill. I teraz możemy pokonać smoka. Zobaczmy, czy dogonimy go i czy nie. Go z łapki nie możemy pokonać. Gdzie jesteś, smoku? O, o i... Chodź tutaj! Chyba go nie da się w taki sposób pokonać, nie? Czy da się? Zaraz się przekonamy. O! I jest! W walce powietrznej <laughs> pokonaliśmy smoka. Co ciekawe, zginęliśmy na tym trybie. Nie spodziewałem się tego, ale pierwszy raz wlećmy w smoka, który się rozpada i zgarnijmy całego expa. A nie, i tak mamy setny poziom. O, ale się rozbił exp. Atakują mnie, wszystko mnie atakuje. Nawet level na mnie wchodzi, patrzcie, jest zablokowany na setnym na tym poziomie. Jeżeli film wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jako że ten film był taki dosyć specyficzny. Dzisiaj o siedemnastej ujrzycie jeszcze Skyblocka, więc zachęcam do oglądania, zostawienia subskrypcji, jeżeli chcesz być w filmie. Ja dziękuję ci, cześć!